Witam Państwa, Piotr Ikonowicz. Telewizja wPunkt ma zaszczyt przedstawić Jagodę Sikorską i Pawła Golińskiego,
Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
a młodych adeptów szeroko rozumianej lewicy, chociaż oni woleliby powiedzieć partii Razem. To wtedy już jest lewica sensu stricto, a nie sensu largo. Będę ich przepytywał na okoliczność ich zaangażowania politycznego. Znam ich już dobrze, ponieważ biorą udział wspólnie ze mną w takim projekcie, który się nazywa Społeczny Rzecznik Praw Obywatelskich, a więc w działalności społecznej są wypróbowani, a teraz będziemy pytali o poglądy i o sytuację pokolenia. Dlaczego jest takich młodych, ideowych ludzi jak wy tak mało na lewicy?
No, czy tak mało? Nie wiem, czy bym się z tym zgodziła. Na pewno mogłoby być więcej osób, które się angażują, ale jest nas dużo, dużo prężnie osób działających w młodzieżówkach. Widać to też po tej naszej inicjatywie Społecznego Rzecznika.
Ty chyba jesteś Razem w dziale propagandy.
A ja nie mówię o partii Razem tylko, mówię o całej szeroko pojętej lewicy, o młodych aktywistach, którzy działają w najróżniejszych ruchach, niekoniecznie partyjnie.
No ale jak się patrzy na badania, to wychodzi na to, że dużo większa grupa młodzieży popiera taką konfederację, czyli coś, co jest zaprzeczeniem lewicy. Jak to się dzieje?
Ja myślę, że to bierze się z tego, że my, w sensie te pokolenie milenialsów, 25-latków, 26-latków, jesteśmy jeszcze dosyć specyficznym pokoleniem, ponieważ ja pamiętam takie czasy na przykład z liceum, kiedy tak naprawdę mało było osób deklarujących się jako lewicowe. Tak naprawdę osoba w mojej klasie, to już powiem po prostu empirycznie na przykładzie tego, co doświadczyłem, która była tak najbardziej lewicowa, to były dwie. Obecnie tak naprawdę jedna jest solidarystą, konserwatystą, a druga jest, jeżeli o to chodzi, to była bardziej tak młodzi demokraci. A mówię tutaj nie o klasie powiedzmy kilkunastoosobowej, tylko tam, gdzie było 30 osób. Więc po prostu my, jako to pokolenie milenialsów, byliśmy jakoś...
Czyli to ci młodsi są bardziej lewicowi?
Ja myślę, że ten 15 rok coś pozmieniało się od tego 15 roku, że trochę tych tematów weszło i choć wiadomo, to co rezonowało,
A dlaczego akurat od 15?
wydaje mi się, że było w pewnym momencie takie przesilenie, że ci młodzi socjaliści szukali sposobu, jak po prostu się przebić. Mieli kiedyś te 10-11 lat po prostu swoje lokale w różnych miejscowościach polskich i też trzymali się z różnymi partiami politycznymi. I myślę, że też jeżeli o to chodzi, to właśnie w tym momencie, kiedy było te chociażby wystąpienie w czasie po prostu debaty przed wyborami do Sejmu w 15 roku, to też bardzo zmobilizowało tych ludzi. I myślę, że...
No dobra, ale elektoratu lewica nie ma młodego.
To znaczy pytanie, jeżeli mogę jeszcze dokończyć.
No nie, no tak wynika z sondaży, tak? Że rzeczywiście nie jest tak znowu dobrze w młodym pokoleniu.
Jeżeli jeszcze mogę dokończyć taki swój wywód, to myślę, że to bierze się z tego, że też jest sporo takich blokad zastawionych, żeby ta lewica elektoratu nie miała. I nie chodzi mi tutaj o obyczajówkę, bo lewica może się zajmować i tym, i tym, ale chociażby można spojrzeć, ile obecnie po prostu poparcia wśród młodych ma taki, powiedzmy, Hołownia, który jeszcze dopiero, powiedzmy, tworzy, nie wiadomo kogo by mógł ewentualnie wprowadzić, jeżeli wprowadzi do parlamentu, do Sejmu, Senatu.
No dobra, ale ty teraz złożyłaś niedawno z powodzeniem egzamin lekarski, gratuluję, jesteś panią doktor. Co ciebie sprowadziło i do działań w Społecznym Rzeczniku, czyli do pomagania ludziom zagrożonym wykluczeniem społecznym, ale też do lewicy, do aktywności politycznej?
Dziękuję.
W końcu jesteś ustawiona, jesteś lekarzem, po co ci jakaś lewica?
No szczerze mówiąc, dla mnie to jest taka dosyć naturalna droga, którą poszłam. Jeśli się jest empatycznym człowiekiem, idzie się na studia medyczne, spotyka się pacjentów, widzi się, jak funkcjonuje polska publiczna służba zdrowia. No i można iść z tego punktu.
Zobaczyłaś biedę, tak?
Tak, no zobaczyłam, że nie ma.
Czyli będziesz takim doktorem Judymem w spódnicy?
Zobaczymy. Zobaczyłam, że nie mamy tej równości w dostępie do opieki zdrowotnej w Polsce, że tak naprawdę to, czy będziemy leczeni według najnowszych standardów, czy nie, wynika w dużej mierze z zasobności naszego portfela. I jako początkująca lekarka, a wcześniej jako studentka, też widziałam, że czasami chcąc leczyć pacjentów zgodnie z taką najnowszą wiedzą, natrafiało się na ścianę, bo na przykład chciałoby się przepisać starszej osobie lek na cukrzycę nowszej generacji, ale on kosztuje tyle, że przepisujemy leki najczęściej w Polsce, których już się nigdzie indziej nie używa i które nie są w rekomendacjach, dlatego że są tanie. I tylko dlatego.
Mhm. Czyli ty jakby poprzez zawód, który będziesz wykonywać, poprzez studia i te praktyki w szpitalu, doszłaś do tego, że trzeba zmienić system, tak?
Tak, zauważyłam, że w ogóle ludzie z tego punktu, w którym ja jestem, z mojej perspektywy, idą właśnie w dwie strony. Albo chcą zmieniać system, albo chcą walczyć o to, żeby ta publiczna służba zdrowia była lepsza, albo po prostu idą kompletnie w drugą stronę i mówią, że oni to chcą w prywacie robić i to jest ich cel, żeby sobie otworzyć gabinecik.
No dobra, a teraz władza powiedziała, że ściągnie trochę większą daninę publiczną z tych 10% najbogatszych Polaków. I jakoś nie widzę, żeby te protestujące osoby w Białym Miasteczku popierały ten postulat.
Szczerze mówiąc, nie wiem, czy mogę się z tym zgodzić, bo też dużo bardzo protestujących osób to jest taka naprawdę klasa pracująca, która zarabia.
Nie, ja tam byłem i wiem, <laughs> że to nie jest jakaś sztuczna reprezentacja, oni są reprezentatywni. Tylko że już był taki incydent.
Oni zdają sobie sprawę, myślę, że te pielęgniarki, ci ratownicy, diagności laboratoryjni, którzy są tak bardzo niedofinansowani i niedopłaceni, oni zgadzają się z tymi postulatami. Te osoby, które podnoszą jakiś lament, kiedy tylko mówi się o podwyższeniu składek zdrowotnych czy zwiększeniu podatków, no to są często tacy już na przykład starsi lekarze, którym jest to już w zasadzie obojętne.
Albo ta elita lekarska, która już teraz zarabia kokosy.
Ta słynna lekarska elita, no gdzieś tam podobno jest.
Mhm. No myślisz, że tak?
Ja może jeszcze dopowiem, że ja jako osoba, która prowadziła tutaj dla telewizji Punkt relacje z tego przejścia przez centrum Warszawy 30 tysięcy, ja widziałem ludzi, którzy po prostu chcą mieć godną pracę. Ciężka praca nie jest przecież żadnym antonimem, żadnym przeciwieństwem godnej pracy i oni oczywiście będą wypracować swoje i wiedzą po prostu, że trzeba tę sytuację poprawić tak, że chociażby poprzez zwiększenie danin odpowiednim grupom. Ale jeżeli też chcę dojść do takiego wniosku, co doświadczyłem, że tam też była pewna po prostu walka postulatów. Tam bardzo dużo osób, których ja spotkałem, rozmawiałem, rozumiała to, co mówi tutaj Jagoda i jak najbardziej to poprze. Ale też na przykład słyszałem, jak już mówimy o tej właśnie takiej elicie, jeżeli chodzi o lekarzy, że na tej po prostu trybunie, na mównicy jakaś po prostu chyba przewodnicząca jednej grupy powiedziała, że my mamy być dla tej Polski elitą. I ja też to dostrzegłem, że to nie miało takiego poparcia. Nie miało to poparcia wśród protestujących.
Znaczy wiadomo, że w służbie zdrowia również, czy w ochronie zdrowia też są różne poglądy i mają wpływy różne partie. I chodzi o to, że ja nie widzę jakoś, żeby lewica tam w tym białym miasteczku była obecna specjalnie. Czy ty tam bywasz, Jagoda? Czy byłaś za bardzo zajęta przygotowaniem do egzaminu?
Ja akurat teraz byłam na tym największym proteście. Spotkaliśmy się tam zresztą z Pawłem, ale zaraz potem jechałam do Krakowa, bo tam zdawałam lekarski egzamin końcowy. Ale na pewno mam w planach jeszcze się zjawić, bo Białe Miasteczko dalej.
Jak będziesz jechała, to zabierz mnie ze sobą. Ja już też raz byłem, ale to bardzo ciekawe doświadczenie. Teraz chcę powiedzieć tak, no generalnie o takim stosunku do polityki w młodym pokoleniu Jest takie przekonanie wśród młodych ludzi, że jeżeli wejdę w politykę, to dam się wykiwać i okażę się frajerem, bo i tak tamci zrobią swoje, a nasz głos nie będzie słyszalny i nie będziemy mieli na nic wpływu. No, wy jesteście w partii lewicowej, w Razem, która jest w koalicji z byłym SLD, z Wiosną. Jaki macie realnie wpływ ze swoimi poglądami na to, co zrobi na przykład klub parlamentarny w sprawie podatków i składki zdrowotnej? Bo to jest teraz gorący temat i nie jest oczywiste, że to, co ty popierasz, poprze twoja reprezentacja parlamentarna.
To może...
Może zostawię to Jagodzie na razie.
Mhm.
Okej, ja chciałam właśnie powiedzieć, że zostawiłabym to pytanie Pawłowi, bo mówimy cały czas o tym, że jestem w lewicy, ale tak naprawdę ja w ostatnim czasie skupiłam się głównie na działaniach tutaj naszych jako społeczny rzecznik.
Co doceniamy, jesteś w tym świetna.
I właśnie odnosząc się do tego, co powiedziałeś, Piotrze, to ja trochę miałam taki moment, nazwijmy to aktywistycznego wypalenia, to jest ostatnio taki modny termin, o którym się dużo mówi, że trochę poczułam, że się spotykam ze ścianą i nie mam takiego tak dużego wpływu na politykę taką większą. I przez to ja się rzuciłam w taki wir działań,
Mniejszych, a wcale nie mniej ważnych.
w których ja po prostu widzę namacalne efekty tego, co ja robię, bo to daje naprawdę, po pierwsze daje satysfakcję, no ale to nie tylko dla satysfakcji się to robi. Po prostu widzimy, że
Ten sens jest bezpośredni, tak.
to ma jakiś sens, że jest akcja, jest reakcja.
Tak.
Ja działam i są osoby, którym to działanie pomaga. No więc
Tak, to jest, myślę, że to jest ważne, żeby tak naprawdę zachęcać cały czas ludzi, że nie muszą być tylko maszyną do lajków, share'ów i powiedzmy być taką masą nieważną, że mogą zmieniać, że tak, elektoratem albo po prostu być u dole, gdy reszta, gdy inni u górze po prostu mogą decydować jak mogą.
Elektoratem, tak.
Chodzi o to, żeby też po prostu swoimi czynami po prostu doprowadzać też do zmiany tej sytuacji.
No dobra, ale no ja wracam do pytania, wy bardzo zręcznie unikacie. Mianowicie, no jesteście w organizacji, która jest częścią tej lewicy parlamentarnej. Ta lewica parlamentarna ma przed sobą poparcie albo niepoparcie silniejszego opodatkowania, zwiększenia składki zdrowotnej i silniejszego, nie bardzo silniejszego, ale trochę, tych górnych 10%. I jak, po pierwsze, jak sądzicie, jak się zachowa lewica, bo wiem, że tam są dyskusje bardzo poważne i jak można wpłynąć na klub parlamentarny lewicy, żeby poparł. To akurat słuszne posunięcie, chociaż moim zdaniem zbyt Zbyt słabe jeszcze, bo w końcu u nas składka zdrowotna, i tu się ze mną zgodzisz chyba, jest celowo taka niska, żeby wreszcie wykazać, że służba publiczna jest do niczego i że trzeba ją sprywatyzować.
Ja może teraz dojdę do głosu i powiem o tym, że mówiąc o tym, że można zmieniać przestrzeń wokół siebie, też widzę, ile tak naprawdę członków różnych partii, różnych ugrupowań, różnych stowarzyszeń też na przykład tworzy własne kanały informacyjne, żeby po prostu też pokazać swój po prostu pomysł, żeby przepychać te po prostu pomysł.
Czyli że toczy się dyskusja i są różne głosy.
Mhm. Tak, i myślę, że im bardziej to będzie po prostu słyszalne, im bardziej to tutaj po prostu też myślę, że wPunkt właśnie też tutaj może pomóc, żeby właśnie ten głos był słyszalny, bo myślę, że tutaj wszyscy w trójkę się zgłosimy, że...
No macie teraz okazję. Zapewne ludzie, wasi posłowie mogą obejrzeć tą dyskusję.
Mhm.
Co byście im powiedzieli w tej sprawie, co byście im doradzili?
No to zwracamy się wprost o pełne poparcie postulatów Białego Miasteczka, o to, żeby powiedzieć, skąd możemy wziąć te pieniądze. Teraz trwają wciąż negocjacje medyków z rządem, bo rząd im mówi, że oni wymagają jakichś gruszek na wierzbie, przedstawia jakieś swoje wyliczenia, według których to jest nie do zrobienia. No i to jest metoda na wyłożenie im kart na stół, powiedzenie, no to jak to jest teraz nie do zrobienia przy naszym budżecie, no to może zwiększmy składkę zdrowotną. To powinno się udać.
Ja mogę nawet powiedzieć do kamery, w sensie klubie parlamentarnym, jeżeli chcemy naprawdę zmieniać Polskę, to róbmy. Sprawmy, żeby tak naprawdę ta akcja była widoczna, żeby była ona bardziej bezpośrednia, a nie obracała się tak naprawdę w postaci tweetów czy innych postów, bo tak naprawdę najważniejsze się wszystko sprowadza do działania.
Dobra. Ale teraz jest tak.
Ja się podpisuję się.
Będzie to decydujące głosowanie w sprawie składki zdrowotnej w Sejmie i być może PiS-owi zabraknie tych głosów, które mogłaby dołożyć lewica. Oczywiście lewica płaci za to cenę, no bo poparła PiS, a to dla wielu wyborców jest niedopuszczalne. I ten dylemat trzeba jakoś rozstrzygnąć. I stąd moje pytanie, co doradzilibyście kolegom w Sejmie i koleżankom?
Moim zdaniem tutaj trzeba spróbować się prosto przebić się z tym, że trzeba to poprzeć z odpowiednimi poprawkami. To jest głos jasny.
Właśnie problem jest w tym, że w takiej formie, jak to jest teraz, to nie jest do poparcia, bo z tego co wiem, w tej oryginalnej formie było to bardziej jakby rzeczywiście
Mhm.
Tak, już się trochę wycofali, tak?
tak. Oni już idą na ustępstwa, już ewidentnie gdzieś ten wielki kapitał gdzieś tam już za kulisami się włącza, bo PiS już się
Wobec liberałów, tak.
Komunikat jeszcze na.
wycofuje z tego, co powiedział w pierwszej kolejności. No i teraz rolą lewicy jest to, żeby nie zgodzić się na te ustępstwa, żeby dopilnować tego, żeby nie.
Żeby zmusić PiS, żeby wytrwał przy pierwotnej wersji Polskiego Ładu, jeżeli chodzi o służbę zdrowia i podatki.
Zgadza się, ale to też jest głos, który słyszałam z lewicy, że dlatego, że powiedzieli, że nie poprą tego, dopóki nie zgodzą się na poprawki. I te poprawki lewicy właśnie mają na celu naprawienie tych jakichś zmian.
Ja może dopowiem coś, jeżeli pozwolisz, Jagodo, że tak naprawdę kwestia jest to, że bardzo często zapominamy, że polityka to ludzie.
Jasne, jasne.
I chodzi mi o te osoby, które działają w tej polityce, bo ja dostrzegam coś takiego, że my często myślimy, że tak naprawdę jednym wielkim centrum jest Jarosław Kaczyński, że jednym wielkim centrum jest Donald Tusk, jednym wielkim centrum jest Włodzimierz Czarzasty, podczas gdy tak naprawdę za nimi stoją ci wszyscy pracownicy, stoją ci wszyscy asystenci społeczni, są te wszystkie grupy dyskusyjne i tak naprawdę to nie jest maszyna po prostu zero-jedynkowa, że jeżeli wrzuci się po prostu jednego człowieka, to wyjdzie jedno czy drugie. To po prostu są... To wszystko opiera się na działaniu po prostu ludzi, o których też bardzo często nie słyszymy, więc jeżeli dojść do sytuacji młodzieży w polityce, my bardzo możliwe, że o sporej części osób nie słyszymy, może się pojawią wkrótce, będą bardziej widoczni, a może właśnie gdzieś będą też właśnie po prostu prowadzić na tych tyłach do tego, żeby...
Znaczy myślę, Pawle, że przemawia przez ciebie taki młodzieńczy idealizm. Ja po dwóch kadencjach w Sejmie nie mam złudzeń, kto kieruje.
Nie, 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 Piotrze, ale ja chcę, żeby było zrozumienie takie, że to, że powiedzmy Donald Tusk i Jarosław Kaczyński dla mnie nie są alfą i omegą, to też nie znaczy, że oni nie mają żadnej roli. Oni mają bardzo ważną rolę, oni mają, w sensie w tym polskim parlamencie odgrywają. Oni tak naprawdę, wiadomo też, mają ten panel sterowania, tylko że w naszej perspektywie często zapominamy, że tak naprawdę polityka nie składa się tylko z kilkunastu osób.
Oby tak było kiedyś, bo wtedy będzie demokracja. Ja mam pytanie, wy jak rozmawiacie z innymi ludźmi, no pewnie pytają was o waszą afiliację, o wasze zaangażowanie ludźmi z rówieśnikami. To co, to używacie takich słów jak socjalizm, jak walka klas, czy raczej...
Tak, zdecydowanie tak i dlatego jestem uważana wśród moich znajomych i rówieśników za radykałkę i niesamowicie radykalną
Tak.
Ale radykalizm to jest jakaś obelga, czy raczej to budzi zainteresowanie?
osobę. Często, często, często dla mnie w sumie nie. Mnie to schlebia z jednej strony, ale z drugiej Trochę świadczy to o tym, że mała jest ich świadomość polityczna, skoro oni socjalizm uważają za skrajnie radykalnie lewicowy, no to chyba mamy dużo rzeczy do przepracowania i dużo, dużo warto im wyjaśnić, więc mimo tego, że budzi raczej uśmiech na mojej twarzy, kiedy to słyszę, no to staram się zawsze tłumaczyć, edukować, czasami już nawet <laughs> wbrew protestom, że już nie chcą słuchać dłużej o tym.
Mhm.
Słuchajcie, a jak wy doszliście do swoich lewicowych poglądów? Czy to z rodziny, czy z własne spostrzeżenia, tak jak mówiłaś w tych szpitalach? Jak to było z wami?
Jeżeli chodzi o mnie, to w sumie nie było u mnie sytuacji, kiedy byłem jakoś prawicowy, ale natomiast pamiętam, że tam w 2010, 2011 traktowałem siebie jako socjaliberała. Czyli gdzieś dla mnie były ważne po prostu ważne tematy socjalne, ale uważałem, że po prostu liberalizm może być też połączony z tym, ale
Że rynek wiele rozwiąże, tak?
może nawet niekoniecznie, w sensie, że on nie będzie taki...
I co, jak przeszła jakaś ewolucja u ciebie? Jak ona przeszła? Co wpłynęło, że poszedłeś w lewo od tego obrzydliwego socjalizmu?
Nie socjalizm, socjaliberalizm.
<laughs> No.
Więc
Bo to jest...
Socrealizm akurat jest przepiękny, piękna, piękna
Tak.
socjalizm ma piękną sztukę,
sztuka.
Tak, no.
tak. Ale chodzi mi o to, że właśnie doszedłem do wniosku, że wszystko, co tak naprawdę postrzegałem jako liberalizm, wszystko się właśnie mieści w... Tak naprawdę ja chyba miałem trochę źle postrzegałem te pojęcia, czyli to, co postrzegałem jako liberalizm, tak naprawdę później zrozumiałem, że to wszystko tak naprawdę mogę ująć inaczej, czyli po prostu jako najpierw socjaldemokracja, a potem jako już zwykły socjalizm.
Mhm, dobra, czyli taka była twoja ewolucja, a ty jak doszłaś do swoich radykalnych poglądów?
Ja zawsze, od zawsze, od kiedy pamiętam, nazywałam się lewicową światopoglądowo. A jeśli chodzi o kwestie gospodarcze, to będąc jeszcze na przykład w liceum, zupełnie się tym nie interesowałam. Trochę powtarzałam takich frazesów, które się słyszało i no, głównie no, były liberalne, nie oszukujmy się, ale wynikało to po prostu z niewiedzy.
Mhm.
I na studiach, kiedy zaczęłam bardziej się tym interesować, no to taką głównym narzędziem do lewicowej edukacji stał się internet, jakieś grupy na Facebooku, edukacyjne, Instagramy. To są naprawdę cenne źródła wiedzy, bo ludzie tam polecają literaturę.
Czy ty chyba jesteś owocem kampanii internetowej rodzącej się partii Razem, tak?
Chyba od partii Razem wyszło to wszystko, a potem zaczęłam iść jeszcze bardziej w lewo.
Mhm.
No, gdzieś zaczęło się...
No tak, teraz brzmisz bardziej jak PPS czy RSS. <laughs>
Ja może jeszcze mogę jeszcze coś dopowiedzieć. Ja myślę, że my tutaj po prostu jako młodzi w Polsce, ale nie tylko młodzi, po prostu jako społeczeństwo, my mamy trochę zniekształcone po prostu pojęcia, czym jest lewicowość, czym jest socjalizm, czym jest powiedzmy neoliberalizm, ponieważ dla niektórych ten neoliberalizm, ten koszmarny, wydaje się po prostu czymś, co jest stanem rzeczy, co trzeba utrzymać. A po prostu myślę, że to, co teraz lewica może robić też, czy to trochę podejście trochę śladami konfederatów, którzy po prostu już nawet znacznie wcześniej, czyli 7-8 lat temu tworzyli masowo kanały na YouTube, po prostu też jakoś pokazywali, jakoś wyśmiewali. To lewica, mam wrażenie, powoli zaczyna tworzyć. Tutaj mamy powiedzmy chociażby Omaj Staśko, która tworzy po prostu, zaczyna tworzyć wideo na YouTube. I powiedzmy o tym, że jest dużo, jest telewizja, dokładnie wPunkt, jest powiedzmy kanał Myśleć Głębiej, który jest filozoficzny i powiedzmy socjalistyczny.
No mamy telewizję wPunkt, w której gościmy.
Jest dużo fajnych podcastów, Lewy Interes,
I tak.
Czyli jakby to młode pokolenie może wprowadzić lewicę do internetu i oby tak się stało.
Trójdzielnia.
Mhm.
Zdecydowanie tak, to jest w ogóle niesamowitą rzeczą, którą zaobserwowałam, że istnieje, to są w ogóle lewicowe TikToki. To jest takie medium, którego ja nie do końca ogarniam, już chyba jestem za stara na to. <laughs> Aczkolwiek widzę, że ludzie przemycają w tych takich luźnych filmikach, jakichś do muzyki, takich z humorystycznym akcentem przemycają takie lewicowe postulaty i to jest to, co wychodzi właśnie do tego pokolenia Z. I ja widzę, że wśród tych osób, które są no, już młodsze od nas o tyle, że to są licealiści, tacy ludzie przed 20 rokiem życia jeszcze, one rzeczywiście ten internet naprawdę radykalizuje tę młodzież.
Mhm. Bo my trochę wchodziliśmy do rzeczywistości, jeżeli mogę tutaj wejść słowo, której właśnie ta rzeczywistość jeszcze podkręcana przez korwinistów, ale także przez te media głównego nurtu, doprowadzała do takich paradoksów, że po prostu postrzegaliśmy Gazetę Wyborczą jako lewicową, że po prostu postrzegaliśmy socjalliberalizm jako fajny, że po prostu...
I wśród...
Ale wyzwoliliście się z jarzma tej neoliberalnej propagandy, czego wam oczywiście gratuluję.
Mhm.
Ja bym chciał powiedzieć, że Paweł, który ciągle prosi o zabranie głosu, chociaż nie musi, jest mózgiem operacji pod tytułem Społeczny Rzecznik Praw Obywatelskich. Jagoda jest naszą podporą. I bardzo wam dziękuję za tą rozmowę. Naszymi gośćmi byli Paweł Goliński i Jagoda, która będzie naszym socjalistycznym judymem, mam nadzieję, doktorem.
Dziękuję.
Dziękuję wam bardzo.
Już jest, już jest.
Dziękujemy.